Cześć, z tej strony Yarpenn. Witajcie w kolejnym rowerowym odcinku na kanale. Szwajcaria, czwarty dzień miesiąca maja 2024, sobota, nieco przed 12. Zimno, pewnie jakieś 15 stopni, coś koło tego. I co robimy? Jedziemy z Burgdorfu do Langenthal, co w linii prostej jest niewiele. Trasa jest tak zrobiona, że gdyby mi się noga powinęła, to te Langenthal będzie już gdzieś tam nawet na 50 kilometrze, więc w razie czego będę mógł jazdę zakończyć po prostu wcześniej. Na razie dobra informacja, nie ma praktycznie w ogóle wiatru, bo jak już coś zawieje, to ten wiatr jest zimny, co czuję na palcach, bo dzisiaj no, do pokonania ta stówka i jakieś 600 metrów przewyższeń, więc jak na warunki szwajcarskie bardzo płasko. Bardzo dużo dróg, jeśli nie większość, będzie dzisiaj jechana z grubsza pierwszy raz. Dużo nowych kilometrów do aplikacji Wanderer. No i pierwsza dyszka za nami. Całkiem spokojnie, aczkolwiek ten wskazuje na to, że dużo pracy przede mną. No i znajdujemy się na takim dosyć dużym w Szwajcarii wypłaszczeniu, przeznaczonym głównie pod rolnictwo, ale nie krowy. Jest ich tutaj zdecydowanie mniej, a właśnie pole uprawne. No, bardzo mocno dała się zima w kość. A jeszcze w marcu byłem na zdecydowanie innym poziomie. No ale potem właśnie miesięczna infekcja. No i strasznie spadłem do poziomu bardzo dawno niewidzianego w krainie. No i do tego oczywiście przywaliłem troszeczkę kilogramów, nie było pilnowanej kaloryki. No i teraz czeka mnie dużo pracy w momencie, kiedy powinienem już być w formie, nazwijmy to, startowej. Bardzo chciałbym podziękować za ogromny feedback, jakim mnie obdarzyliście pod ostatnim filmem po tak długiej przerwie. Fajnie, że wróciliście, albo że nie odeszliście. Jesteście, komentujecie i nie ma dla was problemu, jeżeli jadę na rowerze, na elektryku. No to tylko świadczy, że bardzo fajnie mi się wyselekcjonowała widownia. Napinacze przyszli, poszli.
No oczywiście, jak tylko będzie możliwość, no to będę jechał na szosie, tak jak dzisiaj, żeby się sprawdzić. A żeby nie było, że tylko rower, rower i rower, to macie tutaj taki fajny zameczek. Kiedy już kiedyś przy nim byłem, nawet się chyba pojawił w krainie, tak mi się wydaje. Ale budowla mi się tak podoba, że wracam tutaj. No oczywiście zamknięte, bo to chyba prywatne, jeszcze dzisiaj sobota. Zresztą jestem wcześniej, może jest jakaś tam restauracja w środku, ale o tej porze to na pewno zamknięte, bo tu raczej się wszystko wieczorami otwiera. Fajna fosa. Nawet dosyć czysta woda jak na fosę. No i oczywiście odcinka w krainie Yarpenna nie mogłoby być bez szutru. Celowo dzisiaj kilka dosyć krótkich odcinków leśnych, tak na przestrzał do kolejnej drogi. Tutaj to wręcz szuter premium. Oczywiście padało niedawno, były to dosyć duże opady, ale było to tutaj tylko tak troszeczkę po bokach. Te drogi są bardzo mocno utwardzone, więc nawet jak ciężki sprzęt tutaj wjedzie, powiedzmy leśny do rąbania drewna czy coś, to nie rozjeżdża tych dróg, jak to jest zwykle w Polsce. Te pierwsze 20 km miało być z grubsza, z górki i faktycznie tak było. Bo na 20 km miałem raptem 14 metrów do góry. 26 km, znowu wjeżdżamy w jakieś krzaczory bliżej jakiejś większej rzeki, jak patrzę na mapie. No mógłbym powiedzieć, że to jest Emme. No i stacja paliw Kop. Zrobiłem sobie przerwunię. Uzupełnić płyny, buła. O, kolejny ładny kościół na 35 kilometrze. Od czasu do czasu jest jakiś ładniejszy widok, ale generalnie jeździ się po łąkach, polach, pastwiskach. No i teraz zaczęły się troszkę górki, trochę przewyższeń już zrobiłem. No i jakoś to idzie. No i tutaj znowu szuter, gdzieś jakiś park, las. Jakoś przejechać trzeba. No dobra, wiedziałem, że będzie przez las, ale nie wiedziałem, że będzie aż tak. Zaraz się tutaj to jeziorko skończy i będzie można wyjechać na jakąś rozsądniejszą drogę. O, jaki piękny krajobraz. Wreszcie coś ładniejszego z górki. Jest rzeźko. I przepięknie. Super kwiaty po lewej.
Przepięknie. No i zbliżamy się do najgorszego podjazdu na dzisiaj. 2,5 km podjazdu, 120 metrów do góry. Pozostała część nachylenia 5%, ale tam będzie odcinek chwilowo po płaskim. Ale średnio tak widzę będzie ta ósemka i na bordowo. 7 do 9 do 10% czasem. No i staram się z tętnem nie wychodzić poza trzecią strefę. I jakoś to idzie, jak trzymam stałe tempo bez szarpania. Oczywiście wcześniej nie jechały żadne auta. I standardowo włączam kamerę i jedzie. Jadą na wesele, 15 samochodów. Gdzieś tu jestem. Tak się nazywają te miejscowości, gdzie niby gdzieś jadę. Jakaś wioska ma być, Spych się nazywa, czy jakoś tak. Totalne odludzie.
You are an amazing ball of light, circling this heart you set alight. Open up, don't you know who you are? Electric, your eyes are filled with stars.
Jedziemy teraz do Herzogenbuchsee. Będziemy przejeżdżali przez to miasto duże dosyć, jak na Szwajcarię. No i będziemy się kierować do Langenthal i tam będziemy objeżdżali różne jeszcze nieobjechane tereny.
Jest 50 kilometrów, mamy 5 dych. W życiu bym nie pomyślał, no pół roku temu bym nie pomyślał, że będę się cieszył, jak przejadę 50. Zobaczcie, jak się zmienia perspektywa. Siły są, więc jedziemy dalej i zobaczymy, co się będzie działo. Z Herzogenbuchsee w razie czego jest bardzo dobre połączenie do domu. Bilet całodniowy na rower mam, więc problemu nie ma. Swoją drogą kupowałem dzisiaj rano ten bilet całodniowy, kupiłem niewłaściwy. Jest tam w aplikacji taka opcja refund, czyli żeby zwrócili kasę. No i wysłałem ticketa, requesta. Zobaczymy, czy zwrócą pieniążki, bo musiałem podać powód i nie było na liście tego, który mi pasował. Więc zobaczymy. 58 kilometr. Przejrzystość powietrza zdecydowanie się poprawiła. Dużo lepiej widać Jurę. No i na 58 kilometrze mamy 350 do góry. A dzisiaj ma być 600, więc już jest bliżej niż dalej. Halo. 68 kilometr. W górę mamy 470, więc i tak dzisiaj płasko, ale tak ma być, bo Yarpenn dochodzi do siebie. Przepiękna okolica, lasy, czuć zapach drzew, łąki kwitnące, tętniące życiem. Jest fantastycznie. Rzepaku, no jest rzepak. No rzepak sobie rośnie, ponoć troszeczkę też przytłukło, jak były teraz te mrozy takie niespodziewane po fali upałów. Ale no jakoś to będzie chyba. Gorzej z owocami, sadami, winnicami, no tutaj straty będą ogromne także w Szwajcarii.
No i 80 km i powiem wam, że od 10 km mniej więcej mam takie zastrzyki endorfiny, stany euforyczne, bo już wiem, że raczej się uda i że ta stówka jest w zasięgu ręki. Doceniam to, co teraz mam, to co mi się udaje robić, mimo tego, jak teraz moje zdrowie wygląda. Dotknęliśmy wschodniej ściany kantonu Bern, północno-wschodniej nawet. No i teraz wracamy powoli do Langenthal i po Langenthal się jeszcze troszeczkę pokręcimy. A tu troszkę pod górę jest. 2,5%, 3%. 540 do góry zrobione. I wjeżdżamy do Langenthal. Mógłbym skończyć w tym momencie, ale to jest dopiero 86 km. Jeszcze 14, żeby było odznaka na Stravie za maj. Pierwsza stówka w tym roku. Słabo jak nigdy, ale trzeba się cieszyć, że chociaż tyle. No i mam nadzieję, że to będzie początek jakiegoś tam sezonu, na pewno dużo lżejszego, ale mam nadzieję, że coś się uda ugrać. Choć szczerze powiedziawszy, jak pomyślę sobie o tym Alpenbrevet we wrześniu, czyli dwie przełęcze w górach, ten event kolarski, to jestem skłonny na tę chwilę raczej zrezygnować i odsprzedać uczestnictwo, ale zobaczymy, może stanie się cud, bo nie takie rzeczy żeśmy z dziadkiem w 45 robili. Merci. No i na 91 kilometrze znowu opuściliśmy Langenthal, żeby jeszcze dobić te 10 km do stówki. Ale to już przyznam, ta euforia opadła, bo już wszystko boli. Ale raczej tak ze zmęczenia niż z czegoś poważniejszego. Także muszę to po prostu wziąć i już dociągnąć. Fajnie, bo się uda. To jest najważniejsze.
94 kilometr, meta coraz bliżej. Zrobiliśmy kółeczko i wracamy do Langenthal. I obiecałem wam, że będzie palarnia kawy, będzie ciacho, sobie też obiecałem. O, tu jakieś drzewka przycinane takie ładne, pewnie na sprzedaż. O, jeszcze szuterek, tak na dobicie. Skoro będzie palarnia z własną kawą, no to oczekuję, że ciapuccino będzie dobre. I znowu po środku niczego, jak to standardowo w mojej krainie. Wymuszonko. I mamy co? 100 kilometrów. Jest zrobione 100 kilometrów. Mimo że wszystko wskazywało na to, że powinienem był dzisiaj zostać w domu. Uwaga, uwaga, gówno. Wielkie gówno, bo kawiarenka w sobotę jest otwarta tylko do 16. No to fantastycznie. A jest 16:58. Typowa kraina yarpenna, bym rzekł. Możecie się pośmiać w komentarzach, bardzo proszę. No, to jedziemy dalej i jedziemy na stację i oczywiście będzie znowu żarcie ze stacji kolejowej. Fantastico. No i zaraz będę miał pociąg z Langenthal. Skończyło się tak jak zwykle, nie usiadłem nigdzie. Nie podelektowałem się tym, co się stało. No, a to się w domu podelektuję. Teraz idę na część B, czyli to będzie tutaj i tutaj będą też wagony rowerowe. Niecałe 103 km, zmęczony niesamowicie, trening ponad siłę według Garmina. I było super. Jeszcze pewnie za chwilę się pożegnam z wami. No dobra, ludki, jestem już prawie pod domem. Zmęczony. Teraz wreszcie troszeczkę słoneczko, to można się ogrzać. Mam plan jeszcze na zrobienie dwóch filmów, tak w dosyć krótkim czasie, póki jeszcze mam ten quasi urlop. I to będą takie filmy, które nie wymagają ode mnie top formy, a będą ciekawe, bo to będą filmy poradnikowe. Jeden film to będzie recenzja tego mojego elektryka, być może wraz z przyczepką. Pokażę co i jak, dlaczego ten elektryk jest lepszy do przyczepki niż inne rowery. I drugi film też, który już chciałem zrobić od lat, film poradnikowy, czyli w jaki sposób tworzę swoje trasy do jeżdżenia, tak żeby były w miarę możliwości za każdym razem inne, niecodzienne. No i w sumie to by było dzisiaj na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku Krainy yarpenna. Dzięki, że byliście, trzymajcie się. Cześć.
You are an amazing ball of light, circling this heart you set alight. Open up Don't you know who you are? Electric. Your eyes are filled with stars.